Wśród Polaków żyjących w Anglii czy Walii nadal utrzymuje się przekonanie, że rozwód załatwia wszystko, że po otrzymaniu Final Order, czyli finałowego dokumentu rozwodowego, sprawy są automatycznie uregulowane. Dom, dzieci, pieniądze, kredyty czy nawet alimenty. Jest to jeden z najczęstszych i najgroźniejszych mitów krążących zwłaszcza wśród Polaków zamieszkałych w Wielkiej Brytanii. Musisz wiedzieć, że w rzeczywistości rozwód w Anglii czy Walii to tylko formalne zakończenie małżeństwa. Nic więcej. Nie dzieli majątku. Nie reguluje finansów. Nie określa zasad opieki nad dziećmi. Nie zamyka kwestii domu ani kredytu. Nie reguluje długów. Nie reguluje kwestii dziedziczenia. Rozwód nie dzieli majątku. Polacy w UK często dowiadują się o tym za późno. W Anglii czy Walii podział majątku to całkowicie oddzielna procedura, wymagająca na początku ewentualnych negocjacji, ustaleń, a potem sfinalizowania tego w pisemnych dokumentach, które nazywają się Financial Order. Inaczej ugoda majątkowa, podział majątku, rozdzielność. Jeśli nie ma Financial Order, nawet po rozwodzie, byli małżonkowie nadal mogą rościć sobie prawa do majątku drugiej osoby. Wszystko to, co nabędziesz po rozwodzie, również może być i może należeć nadal do twojego ex-małżonka. Roszczenia mogą pojawiać się nawet po wielu latach. Były partner, były małżonek może wystąpić o udział w domu, oszczędnościach, emeryturach lub inwestycjach przeszłych oraz tych nabytych po rozwodzie. Polacy w UK często nie wiedzą, że Final Order, czyli dokument kończący rozwód, nie chroni przed roszczeniami finansowymi. Nadal obowiązuje zasada: wszystkie aktywa są w jednym worku. Nawet jeśli kupiłeś coś po rozstaniu czy rozwodzie, bez tego dokumentu podziału, bez consent order czy clean break, wszystko to, co masz, może być przedmiotem roszczeń. To jeden z najpoważniejszych błędów naszej społeczności w Wielkiej Brytanii. Musisz wiedzieć, że rozwód nie reguluje kwestii domu, nawet jeśli jeden z małżonków już się wyprowadził.
W Anglii czy Walii dom to najtrudniejszy i najwartościowszy element majątku do uregulowania. Sam rozwód nie decyduje, kto zostaje w domu, nie narzuca sprzedaży, nie przenosi udziałów własności, nie usuwa nikogo z Land Registry, czyli prawa własności, nie mówi, kto ma spłacić kredyt, mortgage. Polscy małżonkowie w UK często myślą: skoro on czy ona się wyprowadzili, to dom jest mój. Niestety to tak absolutnie nie działa. Bez formalnych ustaleń finansowych nadal oboje małżonkowie ponoszą odpowiedzialność za mortgage. Nadal są współwłaścicielami, nawet po rozwodzie. Bank może odmówić przeniesienia kredytu na jednego małżonka. Dopiero dokument Financial Order lub Consent Order ustala, co faktycznie dzieje się czy stanie się z nieruchomością. Kolejna sprawa to to, że rozwód nie zabezpiecza finansowo dzieci. W UK rozwód nie reguluje alimentów, nie ustala kontaktów, nie ustala opieki, nie określa miejsca zamieszkania dziecka. Wszystko to wymaga zupełnie osobnych procedur. Wielu Polaków myśli, że sąd rozwodowy ustali kontakty i płatności. Ale sąd rozwodowy w UK tym się nie zajmuje. To osobny, odrębny dział prawa rodzinnego. Brak ustaleń oznacza, że dzieci żyją w niepewności i chaosie. Dzieci mogą być usunięte z jurysdykcji Anglii czy Walii. Każdy konflikt szybko eskaluje. Jedna strona może wstrzymywać kontakty. Drugi małżonek może unikać płacenia alimentów. Musimy wiedzieć, że rozwód nie reguluje kredytów ani długów. W UK odpowiedzialność finansowa trwa do momentu formalnego zatwierdzonego wyłącznie przez sąd odrębnymi dokumentami niż rozwodowe rozdzielenia spraw finansowych. Dotyczy również długów, kart kredytowych i wspólnych rachunków. Jeśli małżonkowie nie ustalą i nie zostanie złożona osobna dokumentacja do podziału majątku, do cięcia finansowego, co powinno się wykonać tak naprawdę jeszcze w czasie rozwodu, a nie po jego zakończeniu, bank czy komornik może ścigać obu małżonków, niezależnie od tego, kto zaciągnął pożyczkę, dług i korzystał z pieniędzy. Spóźnienia w spłacie dotkną oba credit scores. Jedna osoba, jeden małżonek może całkowicie zrujnować historię kredytową drugiego. To szczególnie dotkliwe dla Polaków, którzy liczą na zakup domu czy remortgage lub stabilizację finansową.
Pamiętajmy, że bez formalnych ustaleń byli małżonkowie pozostają prawnie i finansowo powiązani. Polskie myślenie mówi: rozwód równa się odcięcie się. Angielskie prawo mówi: rozwód to tylko etap. Odcięcie wymaga osobnych dokumentów finansowych. Nawet jeżeli rozwód był w Polsce, a mieszkacie w Wielkiej Brytanii, należy robić cięcie finansowe nie w Polsce, ale w Wielkiej Brytanii. Bez tego małżonek może złożyć roszczenie o majątek po latach, o emeryturę, o udziały w domu, o odszkodowanie finansowe. Może podważyć ustalenia nieformalne, czyli ustalenia tak zwane na gębę, czy między sobą ustalenia na papierze. Co więcej, po śmierci jedna strona również może rościć sobie prawa do majątku i dziedziczyć, jeśli nie ma zamknięcia spraw finansowych i rozwodu zarówno w Wielkiej Brytanii, jak również rejestracji rozwodu, uprawomocnienia w Polsce. A więc, co powinien zrobić każdy Polak w UK po otrzymaniu Conditional Order, czyli tak zwanego rozwodu wstępnego, kondycyjnego? Jest to bardzo ważna i w zasadzie kluczowa data, kluczowy moment. Właśnie wtedy trzeba mieć już tak naprawdę przygotowane do wysłania do sądu uporządkowane dokumenty i kwestie majątkowe, czyli dom, kredyt, emerytury, oszczędności, inwestycje. W to wchodzą również pojazdy, droższe przedmioty czy długi. Należy mieć uregulowaną, omówioną sytuację dzieci oraz podjąć decyzje dotyczące domu. A więc, czy jest to sprzedaż, czy też przejęcie przez jednego małżonka, czy też przeniesienie udziałów, czy też remortgage. Zabezpieczyć się finansowym consent order, czyli cięciem finansowym, rozdzielnością czy podziałem. Pamiętajmy, że rozwód w Anglii to formalność. Stabilizacja wymaga strategii. To najważniejsze zdanie, które Polacy w Anglii powinni usłyszeć. Rozwód to tylko papierek, procedura administracyjna, która nie zabezpiecza, nie reguluje. To dopiero strategiczne ustalenie W trakcie rozwodu, a jeżeli nie zrobiłeś tego, to zaraz po rozwodzie, jak najszybciej. Dopiero to tworzą bezpieczeństwo finansowe, stabilność dla dzieci, jasną sytuację mieszkaniową, brak przeszłych roszczeń i przyszłych roszczeń, poczucie zakończenia etapu, zero długów małżeńskich, zero dziedziczenia, możliwość inwestycji, rozbudowy firmy, odkładania. Pamiętajmy, rozwód nie jest rozwiązaniem. Rozwiązania wymagają planu i strategii. Artykuł przygotowała Anna Montgomery, dyrektor w Ask Montgomery Advocates.